Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale technologicznym SpyOptic. W dzisiejszym epizodzie przyjrzymy się nożom taktycznym dwóch marek, marka amerykańska Ka-Bar, a także tanie budżetowe noże Morakniv ze Szwecji. Zaczynamy od absolutnie ikonicznej marki, czyli Ka-Bar, jeden z najbardziej rozpoznawalnych amerykańskich brandów noży taktycznych i wojskowych, z historią sięgającą końcówki XIX wieku. Już samo powstanie nazwy Ka-Bar jest interesujące, powstała ona dopiero w latach 20. XX wieku, gdy jeden z traperów powiedział, że nóż ocalił mu życie i pomógł mu zabić niedźwiedzia, gdy jego karabin się zaciął. No i właśnie od tego sformułowania Kill a Bear powstała nazwa Ka-Bar, czyli z fonetycznego skrócenia tej nazwy. Marka wykorzystała tę opowieść jako podstawę do nowej identyfikacji, budując reputację producenta noży na śmierć i życie. Zaczynamy od modelu 1211, który jest nowoczesną interpretacją kultowego noża bojowego USMC z czasów II wojny światowej. Choć na pierwszy rzut oka wygląda niemal identycznie jak klasyk, to 1217 posiada kilka kluczowych różnic, które czynią go bardziej praktycznym w nowoczesnym użyciu, w nowoczesnych realiach, w których się znajdujemy. Po pierwsze, zamiast tradycyjnego skórzanego uchwytu zastosowano tutaj uchwyt z materiału Kraton G, czyli bardziej odporny na wilgoć, ścieranie i zmiany temperatury. Mamy ostrze pokryte czarną antyodblaskową powłoką, która zmniejsza widoczność światła odbitego, no i zwiększa odporność na korozję. Co do samych parametrów technicznych tego konkretnego modelu, to jeśli chodzi o ostrze, mamy tutaj do czynienia ze stalą 1095 Krowan, wysokowęglową stalą narzędziową z dodatkiem wanadu i chromu, o twardości od 56 do 58 w skali HRC, czyli balans pomiędzy odpornością na stępienie a łatwością ostrzenia. Mamy kształt ostrza typu clip point, czyli klasyczny profil bojowy umożliwiający precyzyjne cięcia oraz przebicia. Długość samego ostrza to 7 cali, czyli około 178 mm i grubość 4 mm, szlif płaski typu flat grind, idealny do codziennego cięcia i pracy w drewnie. Warto podkreślić, że stal 1095 Krowan jest bardzo ceniona w środowisku bushcraftowym, łatwo ją naostrzyć nawet polowym kamieniem, a mimo to potrafi zachować ostrość przez długie użytkowanie. No jedynym wymogiem jest konserwacja, stal ta wymaga ochrony przed rdzą, na przykład przez lekkie oliwienie. Rękojeść wykonana jest z materiału Kraton G, czyli elastomeru syntetycznego, odpornego na wilgoć, pot, zabrudzenia, niskie i wysokie temperatury. Głównymi właściwościami tego materiału to przede wszystkim antypoślizgowa faktura, pozwalająca na pewny uchwyt nawet w rękawiczkach, czy po prostu gdy dłoń jest mokra. Kolor czarny z delikatnym połyskiem, osłona dłoni stalowa z czarną powłoką chroni przed sunięciem się dłoni na ostrze noża. Producent dorzuca do zestawu z nożem bojowym Kaburę wykonaną ze skóry naturalnej, przeszywana z wytoczonym logotypem marki Ka-Bar, klasyczne zamknięcie na zatrzask, no i klasyczny również system mocowania szlufką do paska. Kabura zapewnia ciche noszenie noża, co jest oczywiście kluczowe przy operacjach taktycznych i działaniu w środowisku myśliwych. Przechodzimy płynnie do drugiego modelu 1217. Model produkowany nieprzerwanie od ponad 80 lat, o konstrukcji typu full tang, profilu ostrza clip point z płytkim zbroczem i czarną powłoką. Ta konstrukcja powstała z potrzeby noża uniwersalnego, właśnie do walki, cięcia, kopania i pracy polowej. No i w przeciwieństwie do modelu 1211, który Wam wcześniej recenzowałem, zastosowano teraz rękojeść z prasowanej skóry bawolej, co przywróciło klasyczny charakter temu modelowi. Nóż jest absolutnym klasykiem dla wszystkich fanów tego typu produktów, to będzie po prostu must have w ich kolekcji, ale również sprzęt jest po prostu sprawdzony i to nie tylko przez użytkowników, przez konsumentów. Obecnie natomiast również na placu boju w wielu miejscach świata. Co do samej charakterystyki, to przede wszystkim stal ostrza, podobnie jak w poprzedniku, 1095 Krowan, czyli wysokowęglowa z dodatkiem wanadu, hartowana 56-58 HRC, kształt clip point, jeśli chodzi o długość ostrza, to jest 178 mm, konstrukcja oczywiście full tang, jak wspominałem, powłoka antyrefleksyjna, zabezpieczająca przed korozją i blaskiem, grubość ostrza powiedzmy od 4 do 4,2 mm. To, co wyróżnia model 1217, to przede wszystkim autentyczność. Tutaj mamy niezmienioną konstrukcję od czasu II wojny światowej, samowystarczalny, sprawdzony w boju egzemplarz, model z oznaczeniami USMC, czyli nie tylko działa, ale opowiada jakąś historię, jest idealny dla kolekcjonerów i entuzjastów tego typu produktów. Przechodzimy teraz do drugiej kultowej marki, tym razem jesteśmy na kontynencie europejskim, Morakniv, czyli szwedzka marka noży z ponad 130-letnią historią. Produkcja tych noży rozpoczęła się pod koniec XIX wieku w regionie Mora w Szwecji. Z czasem noże Mora stały się standardem wśród fińskich i szwedzkich budowniczych rzemieślników, ale także armii skandynawskich. Charakterystyczny, prosty kształt z płaskim szlifem i niezawodna stal węglowa. Absolutnie genialne ceny. Ta marka naprawdę nie ma sobie równych. Uczyniły właśnie z noży Mora synonim solidności i użyteczności. Na pierwszy ogień bierzemy model podstawowy Basic 511, jeden z najlepiej znanych noży stałych w ofercie właśnie tego producenta. Wersja ostrzu ze stali węglowej, ceniona za łatwość ostrzenia i świetne właściwości tnące. Projekt noża opiera się tak naprawdę na klasycznym designie Mory, czyli jest smukły w profilu, ale zarazem ergonomiczny i funkcjonalny. Wersja C odróżnia się od bliźniaczego Basica 546S tym, że używa się w pełni węglowej stali, co daje oczywiście maksimum ostrości kosztem zwiększonej podatności na korozję. Ostrze tutaj hartowane do prawie 60 HRC, stal oczywiście węglowa.
1095, długość ostrza to 91 mm, kompaktowe, ale wystarczające do większości prac. Długość całkowita to 206 mm. Nóż jest ogólnie bardzo, bardzo lekki, kompaktowy, waga 110 gram. Szlif skandynawski, czyli Scandi Grind, ułatwia ostrzenie i znakomicie sprawdza się w pracy w drewnie. Rękojeść mamy tutaj polipropylenową, ergonomiczny kształt beczki z ochroną palców. No i kabura, która jest dołączana również do tego noża, to jest super. Generalnie te kabury są często dołączane właśnie do tych noży wartych kilkadziesiąt złotych. Jest plastikowa, z odprowadzającym otworem i możliwościami łączenia. Model Companion pierwotnie powstał jako uniwersalny nóż outdoorowy, a wersja Military Green to tak naprawdę adaptacja podstawowego Companiona ze stalą nierdzewną i kolorystycznie dostosowaną do zastosowań terenowych. Zastąpił wcześniejszy model o nazwie Clipper. Mamy nowy trzpień ostrza, bardziej ergonomiczną rękojeść i pochwę z klipem do paska czy plecaka. Stal ostrza Sandvik 12C27, czyli nierdzewka. Procentowo to mamy 0,6% węgla i 13,5% chromu. Hartowana jest ta stal cieczonym azotem do wartości 57-58 HRC. Długość ostrza 102 mm o grubości 2-2,5 mm, czyli mamy ochronę przed załamaniami, ale wsparcie, jeśli chodzi o stabilność samego cięcia. Szlif skandynawski jak poprzednio, łatwy do ponownego naostrzenia, rękojeść podobnie zresztą jak ostatnio, z teksturą antypoślizgową i długość całkowita to 220 mm. Ostatnim modelem z zestawienia szwedzkich noży będzie model Kansbol, który debiutował z serii outdoorowych nowinek no, jakiś czas temu. Wykorzystuje ten model stal nierdzewną oraz solidną rękojeść i wyróżnia się dwoma unikalnymi szlifami. Profil ground oraz częściowo ostrzonym grzbietem dostosowanym do krzesania ognia. Ta konstrukcja łączy przestrzeń między lekkim kompanionem a wytrzymałym garberkiem. Jak Wam wcześniej wspominałem, noże Mora są stosunkowo tanie, często mówimy o kilkudziesięciu złotych. No w przypadku modelu Kansbol to jest 200 zł, także ta cena już tutaj szybuje nieco, nieco wyżej, poza tą średnią. Świetny pod prawie każdym względem stal ostrza Sandvik 12C27, drobnoziarnista, hartowana azotowo do wartości 56,5 HRC. Długość ostrza 109 mm o grubości 2,5 mm, czyli trochę grubsza niż w Basicu i Companionie. Za to daje większą wytrzymałość na zginanie. Cechą, która wyróżnia ten model na tle tych tańszych pozostałych, to przede wszystkim dwuspecowy system szlifów, czyli mamy profile ground, ostrze do precyzyjnych cięć i mamy ząbkowany grzbiet umożliwiający krzesanie ognia. Dodatkowo w porównaniu do Basic 511 i Companion MG zyskuje Kansbol dzięki grubszej stali, uniwersalnemu szlifowi i kaburze typu multi-mount, czyli właściwie wszystkie potrzeby outdoorowca mamy w jednym nożu. Słuchajcie, to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam nieco specyfikację tych czterech, pięciu w zasadzie egzemplarzy noży. No mamy dwie naprawdę kultowe marki, dostępne zarówno w SpyOptiku, jak i w SpyShopie, także Was serdecznie z tego miejsca zapraszam.
I już z tego miejsca również na kolejne epizody, kolejne odcinki. Będzie nieco więcej o outdoorowych akcesoriach właśnie typu noże, latarki, lornetki. Dzięki, to już wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia już w kolejnym epizodzie. Cześć!